Kolejnej edycji w Skomielnej Białej oni już ruszają. Będzie ostatnia eliminacja do finału Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, a dodam tylko jedną bardzo ważną rzecz. Na dzień dzisiejszy, proszę Państwa, we wszystkich tych edycjach trzech eliminacyjnych startowało ponad 100 zawodników, ale tylko 50 najlepszych wystartuje. Już tam mamy za plecami, oni już tam próbują ustawić dokładnie ten szereg, jak on będzie wyglądał potem na linii mety, przekonamy się mniej więcej za godzinę. Ale jak widzimy teraz, tam doping i ostra rywalizacja, ponieważ wszystko jest bardzo blisko, bardzo gęsto, bardzo ciasno i każdy gdzieś tam szuka tego swojego miejsca, aby jak najlepszą pozycję wyjściową sobie wypracować. A za chwilę ruszą Mastersi jedynka. To kolejna kategoria, która ruszy do rywalizacji i potem Mastersi dwójka, Masters kategoria 3.
Kurwa jebana.
15-krotny medalista, jeśli chodzi o kolarstwo Masters. W tym roku również w swojej kategorii wiekowej może poszczycić się złotym medalem zdobytym w Kielcach w marcu tego roku podczas Mistrzostw Polski w Przełajach. Informować, mogę tylko powiedzieć jedną rzecz, jeżeli ktoś chciałby spróbować, to jak ci panowie dzisiaj tutaj wsiąść na rower i pojechać trzy rundy, to od razu mówię, wzywamy Erkę, ponieważ byłaby potrzebna do pomocy. Ci panowie są zahartowani, ci panowie dokładnie wiedzą, co to jest rower, co to jest wysiłek i oni za chwilę tutaj ruszą do rywalizacji. Franciszek Krupa, Jerzy Kruzowicz, Aleksander Prybuła, Andrzej Grodkiewicz, Henryk Sawiński, Grzegorz Brzęta i Henryk Januszek.
Dawaj, Wiesiek! Dawaj, bo się kręci!
No Henryk Januszek, reprezentant KPC Kielce numer 174. No to proszę Państwa jest ogromna historia jeszcze lat 70., kiedy Henryk Januszek razem z Szurkowskim rywalizowali ze Staszkiem.